Organizatorzy z Partynic przesądni nie są, więc mocno wierzą, że 13. dzień wyścigowy będzie szczęśliwy i pełen atrakcji. Podczas kończącej sezon imprezy kibice zobaczą 9 różnych wyścigów.
Są to gonitwy i płaskie, i płotowe, i gonitwy przeszkodowe. Gonitwy płaskie oczywiście dla koni arabskich przede wszystkim, dlatego że te konie w innego typu gonitwach się nie ścigają. Ale ciekawa gonitwa arabska, ponieważ będzie to gonitwa o nagrodę Wikinga, jednego z bardziej dzielnych koni w dwóch seriach. W pierwszej serii pobiegnie aż 10 koni, w drugiej koni 9. Mamy również czempionat płotowy. Jest to gonitwa płotowa dla koni trzyletnich półkrwi na dystansie 2800 metrów.
Dwa razy krótszy dystans będą mieć do pokonania uczestnicy gonitwy szybkościowej rozgrywanej pod patronatem Dolnośląskiego Towarzystwa Wyścigów Konnych. Widowiskowy koński sprint rozpocznie się około godziny 15. Bardzo ciekawie zapowiada się także ostatni akcent wyścigowy w roku 2012. W gonitwie zamknięcia sezonu 5 koni rywalizować będzie na dystansie 2600 metrów.
To dystans dłuższy niż dystans derbowy czy inne dystanse klasyczne, które oglądaliśmy w tym roku. Natomiast dlaczego ta gonitwa jest gonitwą szczególną? Nie tylko dlatego, że jest to gonitwa zamknięcia sezonu, ale przede wszystkim dlatego, że biorą w niej udział dwa najlepsze półkrewki rocznika, Ogier Grad i Ogier Gregor. Do tej pory obydwa mają po 5 zwycięstw na koncie. Jeden wygrał w derby, drugi wygrał tydzień, 2 tygodnie później. W związku z tym zobaczymy, jak rozstrzygnie się naprawdę ten pojedynek pomiędzy tymi dwoma niewątpliwie świetnymi ogierami.
Przyszły sezon wyścigowy we Wrocławiu na razie obwarowany jest wieloma znakami zapytania. Jeżeli wszystko pójdzie po myśli działaczy z Partynic, konie wrócą do ścigania pod koniec kwietnia.
Zamierzamy, jeszcze nie jest to do końca pewne, ale zamierzamy współpracować bardziej ściśle z Totalizatorem Sportowym i z Torem Warszawskim. Został prawie że już wytyczony dzień rozpoczęcia wyścigów konnych na torze wrocławskim. 20 kwietnia przyszłego roku w sobotę miało być huczne otwarcie na Służewcu, natomiast 21 kwietnia na torze wyścigów konnych na Partynicach. Mamy nadzieję, że tak będzie, no i robimy wszystko, żeby tak było.
Ostatni dzień wyścigowy roku 2012 na Partynicach rozpocznie się w niedzielne południe. Wstęp na wrocławski tor jest tradycyjnie bezpłatny.